Dominika, wystartowałaś 450 metrów przed metą. Liczyliśmy na to, że uda ci się tutaj zwyciężyć albo wjechać właściwie na pudło, no ale się nie udało. Trochę zabrakło.
No trochę się nie udało, bo jednak gdzieś tam w końcówce na ostatnich tych 2 kilometrach straciłam troszkę za dużo sił. Gdzieś tam ten dojazd do tego finiszu i do tego momentu, który sobie upatrzyłam na rekonesansie, nie był tak idealny i tak perfekcyjny, jakbym chciała. I tak spróbowałam, bo i tak chciałam spróbować, ale no już poczułam w nogach właśnie ten wcześniejszy wysiłek. Nie udało się dzisiaj, no ale trudno się mówi, przynajmniej próbowałam.
Tu Michał Kwiatkowski próbował, Phil Bauhaus parę lat temu na Tour de Pologne wygrał jednak z Michałem. Jest kostka brukowa. Na pewno po takiej powierzchni nie jeździ się łatwo i nie finiszuje łatwo.
No tak, z pewnością, to było dodatkowe utrudnienie, to też było na delikatnym wzniesieniu. Aczkolwiek no, muszę powiedzieć, że też na profilu wyglądało to troszeczkę ciężej, więc dla mnie fajnie by było, gdyby ta góra jeszcze tak potrwała, tak z 300-400 metrów właśnie, jakby tak fajnie trzymało. Ale i tak no faktycznie finisz był wymagający też technicznie, bo po kostce właśnie dosyć ciężko się jeździ, trzeba troszkę bardziej jednak z siodełka iść, nie można tam za dużo finiszować w korbach, więc tak, to jest troszeczkę inny rodzaj finiszu.
Opowiedz trochę o tym, jak wyglądała twoja jazda dzisiaj w peletonie. Raczej odpoczywałaś, tempo było wysokie, niskie, temperatura jest dosyć, dosyć wysoka.
No tak, temperatura jest faktycznie dosyć wymagająca, jest dosyć ciepło, aczkolwiek mamy lód tutaj na karku, w koszulkach, dostajemy też dużo picia, więc dobrze się nawadniamy, więc to akurat nie było bardzo dużym problemem. No i też faktycznie mamy sporo tutaj zacienionych tras w lesie, więc to też jest no, dodatkowym troszkę ułatwieniem w takich warunkach. No tempo było dosyć wysokie, aczkolwiek też trasa nie była aż tak bardzo wymagająca, więc spodziewałyśmy się tego przed etapem. Naszym planem, celem było zrobienie właśnie troszeczkę cięższego wyścigu w ostatnich kilometrach. No i nam się to udało, bo moje koleżanki z drużyny właśnie atakowały i potem nawet jedna uciekała bardzo, bardzo długo na solo, więc też jestem bardzo zadowolona z postawy drużyny.
Czyli rozumiem, że jutro będziesz atakowała pełna energii.
A mam nadzieję, bo nie czuję się do końca za dobrze zdrowotnie, więc mam nadzieję, że jutro wstanę zdrowa i jeśli tak będzie, to na pewno też powalczę na etapie.
Trzymamy za słowo. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A zaczynamy.